Niku, że jesteś kurwa taki gruby.
Dobra, fantastyczne, no, zgłoś sobie mikrofon, bo nic nie słyszę.
Pysk.
Przez nos mówisz?
Mówisz? Pysk przyjebany.
Mówisz coś?
Kurwa, przez nos mówię? Ja pierdolę, to tylko takie hasła masz?
Co? No zgłoś sobie mikrofon, lapsie!
Kurwa, nic powiedzieć na swoim nie umiesz, bo kurwa jesteś grubym chujem, siedzisz przed komputerem, z krzesła wstać nie umiesz. Kurwa, rodzice ci przynoszą obiad, kurwa, do komputera, żeby, bo musisz levele bić.
Pierdolisz! Nie może być! No mama właśnie, kurwa, gotuje zupę, kurwa, w wannie.
Co ty powiedziałeś teraz, bo kurwa w ogóle cię nie słychać.
User joined your channel.
Tak sapiesz ryja.
Sapiesz ryja, ty dupą sapiesz.
Kurwa, dupą sapiesz. Ty kurwa dupą sapiesz w nocy z murzynami, kurwa.
Dobra, zamknij mordę, murzynie. Kurwa, dlaczego ty nie jesteś u mnie na polu bawełny, ja się pytam. Murzynie jebany.
Kurwa, masz chuja na i wołają na ciebie czołg.
No, dobra, stul mordę, bo gównem.
Da, ty kurwa jesteś taki kozak, nie?
Aha, kurwa, z moich tekstów polewasz, włączasz mikrofon na minutę i kurwa ciśniesz polewkę.
Dobra, zamknij ryj, cfelu jebany.
Dobra, pierdolisz! Nie wiadomo, jakiś pierdolony głupotach, a teraz pierdolisz.
Ciulają cię i tyle. Kurwa, jesteś tak gruby, że kurwa ręką nie możesz dosięgnąć myszki, cfelu.
Stul ryj, bo ci tam zaraz nasram, pierdolona szmato! Rudy kutasie!
Jak kurwa kładziesz rękę na biurko, to nie ma gdzie myszki kłaść.
No nie może być, ty to kurwa dosłownie boki zrywać, takie masz żarty.
Kurwa.
A przepraszam bardzo, co ty masz do murzynów, jebany rasisto?
A dużo mam.
Co ty kurwa pierdolisz? Co ty się wpierdalasz, ziomek?
Murzyn to jego stary. I dlatego.
Eldo, kurwa, Eldo. Ja no. Ile ty masz lat, Eldo?
A ty zamknij ryj, cfelu jebany. Co ci to obchodzi, ile on ma lat?
Dobra, nie sepleń!
Na pewno więcej od ciebie, kurwa.
Nie sepleń,
To, że jesteś
User left your channel.
co? Może poseplenisz?
taką ciotą jebaną, wszyscy cię biją, to nie moja wina.
A co? Mhm, tak. Ciebie łopatami napierdalają po głowie.
Weź się wyżyj na metinie. Kurwa, zaraz piksele ci mózgiem wyskoczą.
User joined your
Tak,
Kurwa,
channel.
pierdolisz, nie może być.
zapomniałem, że nie masz mózgu, cfelu jebany.
User joined your channel.
Serio? Nie może być.
FCB, dawaj sap.
Weź kurwa idź ekspić na ten metinę cierpienia, wbijesz sobie jakiś level.
Mhm, idź kurwa, może ci mama nastruga bolty w tibi.
<laughs> Ja pierdolę.
Co kurwa, po rodzicach jedziesz?
Nie wyzywam od stary, tylko powiedziałem mama, żeby nie było, nie?
No, kurwa, co mówisz, że mi bolty kupi w Tibi? Ty kurwa nie wiesz, co to są bolty w Tibi.
Bo ty kurwa wiesz, bo napierdalasz w Tibi jak pojebany maniak.
No, kurwa, w Tibie napierdalam. Ty kurwa nawet nie wiesz, co to jest w Tibie, chuju niemyty.
Kurwa jarasz kwadratowym mieczem.
Ciulają cię w domu, kurwa, nie wiem, żelazkiem i chuj ci w dupę.
Ale ty masz teksty, ja pierdolę. To jest dziwne, masz bo takie szybkie gogle, że tak szybko teksty szukasz?
Ziomek, kurwa, masz teksty zajebiste.
No kurwa, tak szybko w Google wpisałem, że kurwa jedną ręką trzymam rolkę, a drugą kurwa biegam.
Fantastycznie, no boki zrywać. Mhm. No jesteś
I
No, no.
zajebisty, idź nie wiem, kurwa komikiem jesteś.
zamknij ryj, cfelu, bo na twoim miejscu kurwa, ej, a tak w ogóle jak ty z krzesła wstać, nie?
Dobra, ryj, kurwa, rudy murzynie.
To co ty robisz, jak chce ci się srać?
FCB, a powiedz mi, do kogo ty mówisz?
Kurwa, pod krzesło srasz?
No ty kurwa, ty mówisz czy się śmiejesz, bo ja już nie wiem.
A potem kurwa kogoś wołasz, żeby ci to wynieśli, chuju jebany.
<laughs> Pierdolisz, nie wiem o co chodzi. Dobra, mów, ja idę w czasie do łazienki.
User joined your channel.
Kurwa, ty przecież wstać z krzesła nie umiesz, to jak do łazienki
A ty
No ty kurwa
pójdziesz, cfelu
kurwa mówisz, nie
zapomniałem.
jebany?
umiesz.
Co już wolisz potem?
Nasram pod siebie.
Ponoszę, żeby cię przenieśli kurwa do łazienki, bo wreszcie się nie wytrasz pod krzesło.
Ha, ha, ale kurwa żarty.
<laughs>
Teraz normalnie pojechałeś.
Dobry jest, co nie?
Celu jebany.
No dosłownie tak.
A ja nie wiem, do kogo on to mówi.
Kurwa, ruchają ci w uszy, potem masz takie rozepchane. Cfelu, kurwa.
Dokładnie tak, jak mówisz, ty to jesteś kurwa jasnowic.
Kurwa, masz potem taki dobry słuch, jak cię ciulają w te uszy.
Ty kurwa tak dokładnie jak ty mówisz.
Kurwa, murzyńskie pały.
Ty kurwa, co ty mieszkasz, ty u mnie w okno patrzysz się co, bo ja nie wiem.
User in your channel started recording.
I kurwa co, nagrywać teraz będziecie wszyscy?
Kurwa, skąd jesteś, cfelu jebany?
Może jeszcze na YouTube'a wstawicie.
Skąd jesteś dalej?
Kurwa z Polski.
Przyjedziesz do niego i go zbijesz, tak?
Skąd kurwa jesteś?
Ja ci nie podam adresu, bo jeszcze przyjedziesz do mnie swoją kurwa Porsche i mnie zajebiesz. Kurwa, albo twoja mafia mnie dopadnie, kurwa, w Rosji.
No kurwa. No ej, nie no, przecież Kowal w Metinie cię obroni, kurwa.
Właśnie kurwa widzę, ty pewnie w Rosji podrabiałeś kurwa głosy dla Putina.
Nie, zawołasz gildię, stary. Ej, gildię zawołasz cię obronią. Kurwa, twoje piksele jebane.
Co mówiłeś, tuczniku? Mówiłeś coś tuczniku? No coś kurwa chyba nie wiem.
Co ty kurwa w ogóle pierdolisz, bo ja cię w ogóle nie rozumiem, celu jebany.
No bo kurwa właśnie widzę, jak jesteś wyuczony, nawet nie wiesz, co ty kurwa tucznik jest. Kurwa świniaku jebany.
Kurwa, wyłączony to ty masz mózg, cfelu.
Dobra, ja paknurzę, o kurwa się zająkałem.
Dobra, kurwa, zesikałeś się, no widać, kurwa.
No ja paknurzę, rudzielcu jebany.
Dobra!
I sam pojeżdżę taki jak ty, kurwa, rudzielcu.
User joined your channel.
Kurwa, rudzielcu.
Słuchasz mnie, halo?
User joined your channel.
Halo, kurwy! Pytam się.
Nie pierdol!
Słuchasz mnie?
Nie, nie.
Czekaj, bo tak się ciekawie zrobiło, idę po pizzę.
Dobra, cfelu jebany, co?
Bo kurwa dodam sobie
Ciulają cię?
Ja kurwa, masz obiady,
3 kalorii, bo jestem
Dobra!
dziwko jebana.
zjebanym grubasem jak ten FCB.
Wołaj, kurwa, żeby cię przenieśli na tych noszach do kibla, zaraz znowu
Dobra, nie mówimy jednym chórem, bo ja sobie pizzę i kurwa będzie zajebiście, idę po pizzę, kurwa!
Kurę!
Zatkaj ryj, nie masz pizzy, szmato biedna.
Idź ryj to,
Idź po ten kał.
Idę wpierdolę uwagę.
W ogóle ty masz że ja nie wiem jak mówisz, cfelu głupi kurwa.
Idź po ten kał.
Język też masz kurwa zatłuszczony cały.
To ty, dziwko jebana, co to FCB, FC Barcelona, ty kurwo, myjesz korki tam piłkarzom, szmato, po meczu? Dziwko jebana.
A ty za tej cfelu, co się wtrącasz w pedale, to że to obciągasz pały po meczach w swoim klubie, to nie jest moja wina.
Zatkaj ryj, ty kurwo jebana, zabiję słowami, rozumiesz? Zabiję cię słowami, rozumiesz? Wypierdalaj stąd, jak nie chcesz skończyć, kurwa.
Kurwa, zabijesz mnie słowami, zabijają cię kurwa w domu słowami, jak ci mówią, ty kurwo na obiad przychodź.
<laughs> Ty kurwo. Obiad? Ja mam obiad, ty kurwo w restauracji stoisz, po kości jesz.
Tobie kurwa FCB ma...
No ty kurwa masz obiad, ty kurwa jesz na obiad te gówno od grubej sprawy.
Jak ludzie nie zjedzą, to ty dojadasz resztki po ludziach, ty kurwo biedna.
Kurwa, co pod krzesło jebie te gówna, kurwa. Postać krzesła nie umie, kurwa.
Krzesło, kurwa, ty jesteś taki gruby, że krzesło nie ma dla ciebie.
FCB picie powtarzasz się cały
Nosić go na pewno do kibla.
Musisz na zamówienie
czas!
Your channel recording.
krzesła mieć, rozumiesz ty kurwo gruba, szmato?
Zamknij ryj, cfelu jebany.
Co kurwa, matka ci do pokoju weszła, to już każesz uciszać mnie,
Stój pysk FCB!
User disconnected from your
kurwo? Będę się darł
Co kurwa
channel.
dotąd, aż ci matka nie wypierdoli z komputera, rozumiesz, kurwo?
pierdolisz? Ej, do kogo ty w ogóle mówisz? Do mnie czy do niego?
Rozumiesz? Pytam się, szmato.
Do kogo ty w ogóle mówisz, bo ciebie wcale nie słychać.
Do misia gogo, kurwo, nie szczekaj.
Zamknij pysk śmieciu.
Pedoberze pierdolony, jesteś
Ty kurwa.
User in your
na
Czekasz
channel started
przedszkolaku
jak
Do Ty, kurwa, FCB!
Stajesz, szmato? Ryj, kurwo!
Matka ci wody leje do miski!
Gruba sprawa.
A ciebie stara myje, bo się myć nie umie.
Gruba sprawa, kurwa,
Co jest?
Co kurwa?
gruba noga, szmato. Jesteś takim grubasem
Szczekasz na pierogi,
No, gruba świnia może.
pierdolonym, że nie masz spodni.
suko?
Kurwa, w kombinezonie musisz chodzić, bo nie ma żadnych spodni na ciebie, ty gruba dziwko.
Kurwa, mam maj.
Masz operację miałeś nogi i
No kurwa nie ma na niego
Zajebiście!
noga napuchła,
spodni, jak on kurwa z
Ej,
kurwa mała.
krzesła wstać nie umie, on kurwa siedzi na gulasa i sra pod siebie, kurwa. Nie ma na niego ba.
Jak tam na wózku inwalidzkim jeździsz, grubasie pierdolony? Dźwig cię musi transportować, szmato?
Bo rodzica wieczora mu się powiedziałem tylko, że wody mu naleję.
Nawet samochód cię nie udźwignie, kurwa. Jeździsz jakimś jeepem?
Czy wyzywam jego rodziców? Nie!
Jeepem, kurwa, jeździsz, bo w zwykłym
ej, gruba sprawa, jest tak gruby.
samochodzie osobowym, kurwa, się nie zmieścisz, szmato.
Kurwa gruba sprawa ma w domu kurwa trudne sprawy, ja
Grubasie
Stójcie mordy i
pierdolę.
pierdolony.
gadajcie jeden po drugim, a nie wszyscy się wpierdalacie!
Grube sprawy, nakręcimy nowy serial, co? Kurwa, będzie dużo
Nowy serial,
Ty nie masz domu.
oglądalności. Albo nie, kurwa, bo jak kamerę na ciebie dadzą, to tylko ty będziesz na ekranie, kurwa, taki duży jesteś.
kurwa, w głównej roli zagra Gruba Sprawa i FCB, serwerowe światowe kurwy.
I każdy pierdoli do siebie, bo ja już nie wiem, o co chodzi.
Dobra, weź kurwa schnij i potem zadzwoń.
Dobra, dobra, nie pytam, co masz na obiad, śmieciu, nie szczekaj mi tu, kurwa. Pan Amazing szef wszystkich szefów,
Kurwa, ty
User in your
sensej spada,
szczekasz na pierogi,
channel stopped recording.
a ty uciekasz, kurwa, jesteś męczony psychicznie, rozumiesz?
cfelu jebany.
Śmieciu.
Do kogo ty kurwa
Co jest, kurwy, nie
Pierdolę
mówiłeś?
szczekacie? Brakło wam siły na szczekanie dziwki?
Do kogo ty mówiłeś, cfelu, do mnie?
Do ciebie, kurwa, umyj uszy,
Stój ryj, koniu pierdolony!
No to co, kurwa, weź, idź dalej, szczekaj na pierogi w domu.
brudasie jebany. Ryj, szmato, ty na pociągi szczekasz. Oj, coś ten tekst Google źle
User in your channel started recording.
A ty
Tak,
przeczytałeś, kurwa.
napierdalasz na ekrany!
kurwa, jesteś tylko w domu po to, że cię w nocy wypuszczają, kurwa, i pilnujesz domu tą swoją krzywą mordą.
<laughs> Szmato. No, w nocy, kurwa, ja mam przynajmniej...
Jak stoisz tam przed domem, to kurwa nikt nie wejdzie.
Ja mam dom przynajmniej, ty nie masz domu, szmato.
Taki brzydki jesteś.
Jesteś bezdomnym skurwysynem. Pod mostem śpisz.
Czy możemy nazwać dom kartonem, kurwa, pod
Ty kurwa mnie, dobra.
Ryj psie, jebany gówniarzu.
mostem?
Nie przeszedłeś mutacji, nie waż mi się tu szczekać, szczochu.
Kurwa, ja mam dom, ale ty kurwa przed domem stoisz, kurwa, przed bramą domu i kurwa odstraszasz twarzą.
W CS-a, Counter Strike, jest taka gra, szmato jebana, rozumiesz? Tam nie możesz do mikro szczekać, bo cię tępią za mikrofon, ty kurwo mała, to przychodzisz na TS-a się powyżywać, śmieci.
Kurwa, masz plakietkę! Uwaga, kurwa, brzydki ryj.
<laughs> Ej, tu cię mam, ty kurwo jebana, brudna.
Co kurwa, przychodzę na to się powyżywasz, wchodzę na TS-a pogadać, a taki kurwa frajer jak grube sprawy tu kozaczy, to tu
Co już nie szczekasz, szmato? Brakło ci siły na szczekanie? Amazing pan szef wszystkich szefów cię zagiął słowami.
Stój ryj, koniu jebany,
jadę kurwa, a ty
Zabiłem cię
murzynie,
zamknij ryj
słowami, ty męczysz,
pieprzony cyganie.
kurwa, po co ty przychodzisz w ogóle na tego TS-a z tym ryjem, kurwa.
kurwa, męczysz się już. Ryjem, kurwa, ryj to masz ty, krowo jebana.
Kurwa, Amazing, jebany kurwnik masz.
Zatkaj ryj, bo jesteś cienkim liściem, szmato, spadającym z drzewa i proszącym podnieś mnie, kurwa.
Kurwa co? W Amazonce mieszkasz, ja pierdolę? Kąpiesz się w Bytomce, cfelu jebany. Zapomniałem, że ty się nawet w Bytomce nie kąpisz, cfelu.
<laughs> Zatkaj ryj, ty śmieciu. Gdzie masz matkę, co?
Co?
Skoczyła ci z balkonu, szmato?
Co po matce teraz będziesz jechał, cfelu jebany? Inaczej nie umiesz?
Ej, tak będziemy ci po starej jeździć,
Jesteś taką ciotą, kurwa?
Najpierw mnie pojeżdżasz pedale pieprzony, a teraz sam po
Ty
No pytam się, twoja
matce jeździ.
kurwa masz więcej?
matka na Sylwestra się opiła resem, kurwa, i wyleciała przez balkon, jak wieszała pranie, ty
Kurwa, ty osiągnąłeś wagę od fubu, kurwa. Nawet grubszy
Ale
szmato jebana. I na
jesteś od fubu.
masz żart, dosłownie jesteś taki żartobliwy, że kurwa powinni cię TVN nie puszczać.
wózku siedzi, połamana, kurwa, rozumiesz? Zatkaj pysk, bo cię zabiję słowami.
Bez śmieciu jebany! W ogóle nie
Ryj, kurwa, gnoju, bo matka cię
Stój kutasie!
posłuchać, jak tam coś seplenisz pod nosem, cfelu.
usłyszy. Ryj, szmato, pod nosem to ci butuje pysk, kurwa.
No ja se plenię, cały czas se plenisz.
Pod nosem to ty kozę masz, ty kurwa, brudasie pierdolony, rozumiesz?
Pod nosem to ty masz
Ty
Szmato.
swój brzuch wielki.
kurwa.
Wyjmij kozę z nosa, bo cię zaleje, kurwa, jebańcu.
Mhm, wyjmij kur swoje żółte zęby.
Kurwa, on do tego nosa to musiał sobie rękę wsadzać.
Duj krowy, ty kurwa, wieśniaku pierdolony.
Ty masz czarne zęby obrośnięte jakimiś grzybami.
Jak byłeś mały, to twoja matka ze studni wodę i kurwa niechcący cię do wiaderka spuściła i wyszedłeś zziębniętym szmaciarzu,
Ja kurwa śmieszny jesteś.
Dobra,
A ciebie
rozumiesz?
ej, Amazing,
napierdalali
Na
kurwa, ty
łopata po głowie w
pogotowie
tak...
dzieciństwie.
pojechałeś i cię ledwo, ledwo uratowali, ty kurwa, bo kierowca karetki był pijany i się rozpierdolił z tobą na zakręcie,
Zamknij ryj, cfelu, Amazing. No dobra, kurwa,
Na
szmato.
nie gadaj.
poważnie?
Wyleciałeś z
Jak ty, kurwa, byłeś
Kurwa, to jest twoja historia z
karetki, rozumiesz? Zatkaj ryj,
mały, to mama
życia
kurwa.
myślała, że będziesz jak Achilles i cię, kurwa, w studni topiła, żebyś był
Jezusa.
Achilles jest Achillesa, więc to jest twój najsłabszy punkt, kurwa.
nieśmiertelny, kurwa, w Metinie. Ale dostałeś zbroję, to ciebie nikt cię złożyć nie może.
Nie masz pięt, szmato.
User in your channel stopped recording.
Nie masz pięt, kurwa, byłeś
Sound muted.
A
Sound resumed.
i ci, kurwa, upiłowałeś sobie nogę, żeby się wydostać z domu, bo cię wiążą, kurwa, za nogi w domu, szmato.
ty, kurwa, ty nie masz, kurwa, kolan. Kurwa, na rękach chodzisz, jebany cfelu.
Do budy wypierdalaj, burku pierdolony.
User disconnected from your channel.
Dobra, kup se kolana, kurwa.
Morda, szmato!
Umyj twarz. Żryj talerze, cfelu jebany.
Duś się, duś się. Dusisz się już? Nie masz siły, kurwa?
Morda w
User joined your
Kurwa, nie
dupę żryj kupę,
channel.
ma siły na się.
cfelu.
Ty jesteś, kurwa, pojebany. Biją cię w domu i tyle.
Pojebany to ty jesteś, kundlu.
<laughs>
Kurwa, ty jesteś tak głupi, że kurwa, ustalanie przewidzieć.
Ryj ty, kurwa, nie da.